Teraz ty w każdej chwili możesz wkroczyć do zaginionego świata prehistorycznych dinozaurów. Daj zaprosić się na niezwykłą wyprawę w głąb magicznej krainy pełnej tajemniczych miejsc i stworzeń. Dzięki kolekcji National Geographic odkryjesz przełomowe fakty z życia tych niesamowitych zwierząt. Znajdziesz tu wszystko, co chcesz wiedzieć o dinozaurach. Skarbnica wiedzy jest na wyciągnięcie ręki. Każdy numer to rozdziały tematyczne pełne ciekawostek i nieznanych faktów. Cofnij się w czasie i na własnej skórze przekonaj się, co jadły i jakich rozmiarów były roślinożerne diplodoki. Oglądaj piękne ilustracje i dowiedz się, jak bardzo różniło się kiedyś życie na naszej planecie. Zostań młodym paleontologiem i badaj tajemnice sprzed milionów lat. Odważ się i stań oko w oko z najgroźniejszymi władcami starodawnych mórz i oceanów. Weź udział we wspaniałej przygodzie, jeśli się nie boisz. Zaginiony świat już na ciebie czeka. Rozpocznij wędrówkę i zobacz, jak poluje tyranozaur Rex, a potem zbuduj swój własny szkielet. Kość po kości, część po części. Zbieraj wszystkie elementy i poczuj się jak prawdziwy odkrywca. Łatwy montaż, staranne wykonanie i realistyczna wysokość. Bezpieczny dla dzieci. Kolekcja Model Dinozaura to wspaniała zabawa edukacyjna dla całej rodziny. Tom pierwszy już w kioskach i internecie. Tylko 4,90.